Lasy Państwowe to firma hierarchicznie zarządzana, zatrudniająca około dwudziestu sześciu tysięcy osób. Większość leśników jest zastraszonych i sparaliżowanych widmem utraty pracy oraz zamieszkania. Środowisko leśników jest upolitycznione jak nigdy dotąd. Leśnicy i społeczeństwo straszone są, jest cyklicznie groźbą prywatyzacji lasów. Dlatego leśnicy oczekują zapewnienia utrzymania polskich lasów jako dobra narodowego, społecznego we władaniu Skarbu Państwa, nie podległa, nie podlegającego przekształceniom własno, własnościowym. Leśnicy są również gotowi na dostosowanie aktualnie obowiązującej ustawy o lasach do zmieniającego się otoczenia lasów państwowych, zwłaszcza zmian klimatycznych i oczekiwań społecznych. Również jesteśmy gotowi do opracowania i wprowadzenia w życie długookresowej państw-, państwowej strategii dla lasów państwowych uwzględniającej potrzeby gospodarki krajowej oraz ochronę lasów w transformacji energetycznej. Leśnicy oczekują spokoju i normalności. Leśnicy, leśnicy to przede wszystkim przyrodnicy. Dlatego jesteśmy również gotowi do osiągnięcia porozumienia z przyrodniczymi organizacjami pozarządowymi, bo więcej nas łączy, a nie dzieli. Na koniec y, chciałbym zacytować słowa naszego wielkiego Polaka Jana Pawła drugiego, że przyroda jest dla nas darem i zadaniem, które powinniśmy przekazać przyszłym pokoleniom.
Ja chciałbym zapewnić, że jesteśmy przygotowani do partnerskiej, długookresowej współpracy z sektorem przemysłu drzewnego oraz z sektorem usług leśnych. Zarządzając i gospodarując mieniem Skarbu Państwa, jakim są lasy, bo to jest nasze wspólne dobro narodowe, jesteśmy za jasnością i przejrzystością finansowania, wiedzy, ile jest pozyskiwanego drewna, ile jest sprzedawanego drewna, jaka jest polityka cenowa oraz e, jakie są kontraktowane usługi leśne. Jako ci prawdziwi leśnicy razem z sektorem usług leśnych oraz z sektorem drzewnym jesteśmy zaniepokojeni, a wręcz przerażeni ilością eksportowanego drewna nieprzerobionego z naszego kraju. Polskie drewno powinno być przerabiane tu w Polsce przez naszych przedsiębiorców.
Szanowni Państwo, my leśnicy, prawdziwi leśnicy, ja to podkreślę, ci, którzy, bo my jesteśmy od dołu, my nie jesteśmy z Warszawy, nie jesteśmy ze stolicy, nami zarządzają, ale my prawdziwi leśnicy widzimy potrzebę społeczną. Jak najbardziej jesteśmy za tym, żeby część lasów została wyłączona z działalności. Są takie lasy, gdzie my naprawdę nie chcemy wchodzić, gdzie koszty są bardzo duże, i, a jest tam naprawdę fajna przyroda. I my to chcemy zrobić łącznie z państwem, ze społeczeństwem, z wami uzgadniając, bo społeczeństwo od stu lat, proszę państwa, panie premierze, społeczeństwo od stu lat, bo w przyszłym roku obchodzimy stulecie istnienia lasów, społeczeństwo z leśnikami tworzyli ten las. Kto, jak nie inny, jak nie społeczeństwo, jak nie ludzie z miejscowości ościennych, ze wsi i tak dalej, sadzili ten las, żeby powiększać zasoby leśne w Polsce. To społeczeństwo wspólnie z leśnikami. I my ten las dostaliśmy w darze do zarządzania od społeczeństwa i chcemy tą misję wykonywać dobrze. Chcemy, dajcie nam na tą szansę prawdziwym leśnikom wykonywać ją dobrze. Na koniec tylko powiem, jesteśmy za zmianami w lasach państwowych jako leśnicy prawdziwi. Za zmianami, bo zmiany klimatyczne, to co powiedział kolega, są nieuniknione, one idą. My je widzimy, musimy to zmieniać, ale jesteśmy przeciwni upolitycznianiu lasów, bo to szkodzi lasom naprawdę. Dzisiejsze wiemy, jak wygląda polityka w lasach. Jesteśmy przeciwni temu, żeby na prawdziwych leśnikach ciągle mówić, że oni są źli, bo tak nie jest. Ci leśnicy na dole nie są źli, oni pracują, bo muszą pracować i są zastraszeni. Proszę mi to wierzyć. I ostatnia rzecz, już kończę. Jesteśmy również przeciwni na nie to, żeby odbierać lasy społeczeństwu.